Cześć wszystkim. Dzisiaj o Halloween i o Święcie Zmarłych oraz Wszystkich Świętych. Już za chwilę zacznie się coroczne satanistyczne triduum. <laughs> Ja to tak nazywam. Czas czczenia śmierci wprost. I zacznę od fragmentu z Biblii Tysiąclecia, z Ewangelii według świętego Łukasza. To jest Ewangelia według świętego Łukasza dwadzieścia, trzydzieści pięć do trzydzieści osiem. I to jest tak. Lecz ci, którzy uznani zostają za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Bożymi. Będą uczestnikami zmartwych, będąc uczestnikami zmartwychwstania. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie jest mowa o krzaku. Gdy Pan, gdy Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszystkich bowie, wszyscy bowiem dla Niego żyją. To jest taki no, bardzo piękny fragment, moim zdaniem, mówiący o przyszłym życiu i o powstaniu z martwych. Zobaczcie, co tam jest napisane. Ci, którzy uznani zostaną za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, już umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Bożymi, będąc uczestnikami zmartwychwstania. To się nazywa <laughs> piękna obietnica. To jest to, co nam Ojciec przygotował. Nasz Ojciec Niebieski przygotował dla nas po, po, po tym życiu. A wy się, <laughs> wiecie, przejmujecie, ekscytujecie jakąś, wiecie, bandą zbirów i zbójów, którzy czyhają na waszą majętność, na waszą wolność, którzy chcą poskromić i posiąść wasze ciała, wejść w każdy fragment życia, którzy będą was prześladować i mordować. Tym się przejmujecie? <laughs> Zobaczcie, co tutaj jest, co tutaj jest opisane. Tego się boicie? Przecież macie obietnicę od samego Chrystusa. Od samego Chrystusa, którego, przed którego imieniem drżą największe siły tego świata.
Ci, którzy uznani zostaną za godnych udziału w świecie przyszłym, będą równi aniołom. Ha. Jak więc ktoś przeznaczony do takiej nagrody, do wieczności, do takiego wyróżnienia i błogosławieństwa od naszego Ojca, może bać się takiej przelotnej zawieruchy? Słuchajcie, to jest piękne pocieszenie. Wy macie być, wy macie być światłem świata, macie iść ze światłem do ludzi. Bo tych, którzy roz, rozkochają się w Bogu i, i w Jezusie po usłyszeniu tak fenomenalnej obietnicy, jest jeszcze więcej. Nie zatrzymujcie tego tylko dla siebie. Ale w sumie to tak w ogóle nie miałem o tym mówić. Znaczy nie o tym miałem mówić. To jest tylko taka dygresja, bo no, co do tego wszystkiego, czego, no taka dygresja do tego wszystkiego, co, co, co w ostatnim czasie obserwujemy. Natomiast wracając do tematu, to fragment ten przytoczyłem no z innego powodu. Chodzi o to, że tam ten fragment mówi nam, że Bóg jest Bogiem żywych, a nie umarłych. Bóg jest yy, Bóg żywych. Zapamiętajcie to, Bóg, Ojciec jest życiem. Jezus przezwyciężył śmierć. Śmierć nie ma być obiektem naszego zainteresowania. To powinno być absolutnie jasne dla każdego, kto czyta słowo Boga z otwartością i bez takich doktrynerskich założeń. Bóg jest Bogiem żywych, a my mamy się interesować życiem, a nie śmiercią. To proste założenie, dosyć jasne. Żeby jeszcze dobitniej to pokazać, to przeczytam jeszcze jeden fragment, też z Biblii Tysiąclecia. Tym razem to jest Ewangelia według świętego Mateusza osiem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Ktoś inny spośród uczniów rzekł do niego: Panie, pozwól mi najpierw pójść i pogrzebać mojego ojca. Lecz Jezus mu odpowiedział: Pójdź za mną, a zostaw umarłym grzebanie ich umarłych. Ten fragment dotyczy polecenia pójścia za Jezusem. Tak w swojej istocie, tak? Takiego bezwarunkowego i bez zastanowienia. Bo każdy chrześcijanin ma być jak żołnierz gotowy do wykonania rozkazu. Jak padnie hasło pójdź za mną, idź tu czy tu, to, to zostawiasz pracę, zostawiasz rodzinę, zostawiasz dom, hobby, a nawet takie podstawowe rzeczy jak chociażby pochówek bliskich osób. Jest to oczywiście no, takie najbardziej dobitne i obrazowe pokazanie tego, o co, o co chodzi w chrześcijaństwie i jak ma, masz być przygotowany. Co ma być dla ciebie priorytetem. I to, to w tym chodzi, w tym fragmencie głównie, ale jest tam też właśnie taka użyta pewna specyficzna konstrukcja. Znaczy, zostaw umarłym grzebanie ich umarłych. No dlaczego w taki sposób Jezus o tym mówi?
No, ja to rozumiem tak, no bo nie sądzę, żeby chodziło wprost o takie literalne niegrzebanie umarłych. To znaczy w tamtym konkretnym przypadku to właśnie o to chodziło, tak? O, o to, żeby nie grzebać, bo chodziło o te priorytety, ale tutaj no, no tam był jakiś konkretny powód. Natomiast nie uważam, żeby chrześcijanie mieli zakaz grzebania zmarłych jako no, takiej czynności wynikającej z potrzeby zadbania chociażby o higienę i ład, tak? W miejscu, w którym mieszkają. No to wiecie, nie bądźmy takiego prawa, takiego prawa talmudycznego nie, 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 nie stosujmy no, jako chrześcijanie i nie, nie interpretujmy w ten sposób tych, tych, tych słów, bo to, wiecie, by straszne miało skutki <laughs> zapewne. Nie zabrania te, te, też się w moim odczuciu, znaczy Biblia, Jezus, nauka Jezusa nie zabrania też moim zdaniem odczuwania no, smutku i żałoby, tęsknoty za zmarłym. W końcu sam Jezus wzruszył się śmiercią Łazarza, prawda? I tu jest fragment właśnie kolejny, też z Biblii Tysiąclecia, z Ewangelii według świętego Jana, to jest jedenaście, trzydzieści dwa, trzydzieści osiem. I tutaj wygląda to tak. A gdy Maria przyszła do miejsca, gdzie był Jezus, ujrzawszy go, upadła mu do nóg i rzekła do niego: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Gdy więc Jezus ujrzał, jak płakała ona i Żydzi, którzy razem z nią przyszli, wzruszył się w duchu, rozrzewił i zapytał: Gdzieście go położyli? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. A Żydzi rzekli: Oto jak go miłował. Niektórzy z nich powiedzieli: Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus ponownie, okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. No dalej wiemy, że go, że Łazarza wskrzesił, natomiast tutaj chodzi mi o to, że o te zachowanie Jezusa, o te jego emocje. No on również zapłakał nad zmarłym, wzruszył się. I to jest jak najbardziej normalne, no i nikomu nie, nikomu nie należy temu, tego zabraniać. Więc to nie chodzi o to, w moim odczuciu, że my mamy nie grzebać zmarłych i że mamy ich nie opłakiwać. Eee, ale skoro możemy zakopać ciało i możemy opłakiwać zmarłego, to dlaczego Jezus mówi, żeby umarłym zostawić grzebanie ich umarłych? Pomijając jakby specyfikę tamtej konkretnej sytuacji, to co znaczy, że umarli mają grzebać ich umarłych? Czy otóż właśnie moim zdaniem chodzi tu o to, o, o ten cały rytualizm. Właśnie o taki swego rodzaju kult śmierci i o wykonywanie swego rodzaju rytuału przejścia, tak? Traktowanie tego pogrzebu jako rytuału przejścia. Bóg z różnych, znaczy Bogu z różnych powodów się to nie, nie podoba i nas przed tym przestrzega. Tak? I, i tyle w sumie po, po, powinno każdemu wierzącemu już wystarczyć, żeby tego nie robić. Natomiast no, w praktyce to jest jak jest.
Ale no, co, no, jako chrześcijanie nie, nie powinniśmy interesować się, się śmiercią, tak? Nie powinniśmy interesować się śmiercią, na, namaszczeniami, grze, grzebaniem, właśnie w tym sensie takiego rytualizmu. Obcujecie no, w, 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 już po śmierci z, z ludzkimi zwłokami, z czymś, co już od czasów prawa mojżeszowego Bóg uznał za nieczyste, bo no, nie ma w tym życia, a Bóg jest Bogiem żywych. I tutaj bardzo fajnie w sumie to, to rozgranicza i jakby daje, dobrze to, to się tłumaczy moim zdaniem właśnie w naszym języku ojczystym, po polsku, bo my wyraźnie jakby rozgraniczamy ciało zmarłego jako zwłoki i mówimy na przykład tu leży jego ciało. Niektórzy mówią, no, że on tu spoczywa, czy tu jest on zakopany, ale to, no, to nie jest takie precyzyjne, a właśnie fajna jest ta konstrukcja, jeżeli mówimy, że tu leży jego ciało, bo to wyraźnie jakby pokazuje, że jego ciało i on to jest coś zupełnie innego. Znaczy on jako byt jest zupełnie niezależny od tego ciała, które gdzieś tam zostało yy, zakopane. I to już na poziomie właśnie tych, tego, tego języka nawet yy, gdzieś jest zaznaczone. To bardzo fajne jest. Ym, czyli jakby wszystkie, wszystkie te rytuały i kult, który się wytworzył wokół pochówku, mają jakby za zadanie w moim mniemaniu scalić pamięć o tej osobie z jej ciałem. Tymczasem zwłoki, no to jest tylko w zasadzie organiczna materia, no, która chwilę tam gdzieś sobie pod ziemią poleży, e, zjedzą ją robaki, no i, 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 i co? No i coś takiego ma być przedmiotem naszego zainteresowania i jakiejś szczególnej y, uwagi? No nie o to, nie, nie o to Bogu chodzi ewidentnie. Tym właśnie, znaczy my właśnie takim podejściem zajmujemy się w kontekście grzebania naszych zmarłych. Tak? Otaczamy ich ciało szczególną troską, namaszczamy je, układamy, modlimy się nad nim, całujemy je. No to są gesty ludzi, których moim, właśnie, to, moim zdaniem właśnie Jezus określił ich umarłymi. Bo oni szukają pocieszenia na ziemski sposób. I, i no, nie, nie, nie szukają go w Bogu, nie szukają go na sposób duchowy. No ale zostawmy, zostawmy już ten temat. Mam nadzieję, że rozdzielenie tego jest dla wszystkich w miarę czytelne. Co natomiast z tym, jak ja to nazwałem, satanistycznym triduum, czy, czy triduum śmierci, bo wszystko zaczyna się od trzydziestego pierwszego października, a więc od Halloween. Tu większość ludzi akurat w Polsce to czuje pewne zagrożenie, tak, w tym przypadku. Nie jest to tak ochoczo przyjmowane jak chociażby w Ameryce Północnej, Ale, ale i tak no, coraz bardziej jest to zauważalne. Kreuje się na to modę tak naprawdę. Kreują to supermarkety, centra handlowe, to przez reklamę, duże marki wykorzystują często akcenty z tym związane. No, chce się zwłaszcza, zwłaszcza wśród młodych ludzi zaszczepić taką modę z Ameryki, że to jest takie zachodnie i, i ten, jakieś fajne święto. No jest to okazja do zwiedzenia, a przy okazji do niezłego zarobku, no więc świat nie może przy takiej okazji przepuścić. To jest oczywiście taka miękka forma demonizmu. Znaczy miękka w tym sensie, że taka cukierkowa, taka bajkowa trochę, a, ale wcale nie mniej niebezpieczna przez to wszystko. Bo pod przykrywką zbierania tych cukierków i, i, i takiej zabawy niewinnej, wydawałoby się, przemyca się w umysły małych dzieci magię, demonologię, wróżbiarstwo i obcowanie ze złem i ze śmiercią. Eee, Myślę, że nie chcecie, żeby wasze dzieci taplały się w czymś takim. No. Może to prowadzić do bardzo poważnych konsekwencji, zwłaszcza jeżeli idzie o wszystkiego rodzaju na przykład seansy spirytystyczne. No to naprawdę nie wiecie już, z kim macie tam do czynienia. A skoro Astarte potrafi, Asztarte potrafi przybierać postać Maryi, Matki Jezusa, no to nie ma też problemu, żeby demon udawał waszego zmarłego dziadka na przykład. Tu dla większości Polaków jakby sprawa jest bardzo czytelna, no i jakby wiedzą, że należy to odrzucić. Natomiast pojawia się też z drugiej strony jeszcze próba innego wejścia w, w, w ten temat. Otóż nawoływanie osób takich wkręconych w programowanie, w, pro, w propagowanie y, kultury słowiańskiej do powrotu do tradycji dziadów. No i w tym kontekście to, o którym tutaj mówię, to byśmy wpadli tak naprawdę z deszczu pod rynnę. Należy się od tego no, bezwzględnie odciąć i w ogóle takich tematów nie dotykać. Hmm. Ale dalej mamy święto, no więc jakby Halloween jest chyba dosyć jasne i wszyscy widzą mniej więcej, no, jest to dosyć oczywiste, z czym mamy tutaj do czynienia na poziomie duchowym. Natomiast dalej mamy pierwszego listopada, a więc wszystkich świętych. No i tu się zaczynają trochę schody, bo to jest tradycja i kultura. No ale wiecie co? Myślę, że Boga bardziej interesuje to, czy my żyjemy zgodnie z Jego przykazaniami i Jego słowem, niż w zgodzie z lokalną kulturą. To nie jest nasza kultura, jeżeli ona występuje przeciw Bożym przykazaniom. Nasza prawdziwa kultura to kultura Bożego Królestwa.
W tamtą stronę patrzcie i na, na tym się lepiej skupiajcie. Natomiast czym jest samo święto wszystkich świętych? Bo ono, no bo to już tak krótko mówiąc, żeby tego nie, nie przeciągać niepotrzebnie, jest to święto yy, mające na celu wspomnienie yy, wszystkich świętych, no a więc zbawionych. Yy, no można, znaczy, nie, nie, tak, wszystkich świętych ma, ma na celu wspominanie wszystkich świętych, a więc tych, tych zbawionych. I można ich wspominać, no zwłaszcza jeżeli właśnie mają za sobą jakąś godną yy, historię. Ale czym są tak naprawdę ci święci w tym ujęciu tego święta? W tym, czy, czym są święci w ogóle w Kościele katolickim? Bo czy aby nie korzysta się ze wstawiennictwa świętych? Czy aby nie robi się im podobizn, rzeźb i obrazów i nie modli się do nich? Nie otacza się ich kultem? Robi się to. No, część katolików w takim bezkresnym <laughs> morzu świętych utopiło już nawet postać samego Jezusa. No, oni zatracili w ogóle kontakt, często nawet z samym Bogiem, przez to, że skupiają się na tych różnych świętych. No, są święci od wszystkiego. Jak boli kolano, to jest jakiś święty na to X. Jak się zgubi klucze, to modlitwa do świętego Y. A jak się jedzie samochodem, to, to, to modlitwa do świętego Z. No i to tak na wszystko. Na wszystko. No jest to bałwochwalstwo w czystej postaci, no a więc zwiedzenie. To tutaj powinno być to też dosyć czytelne w tym momencie dla was. Bóg nie akceptuje nikogo obok siebie. Jemu samemu masz oddawać cześć i jemu masz składać dziękczynienie i, i koniec tematu. Tutaj szukanie na okrętkę jakichś furtek, żeby sobie uklęknąć, pomodlić, czy, czy tam sobie do jakiegoś innego świętego, to czy, czy do Maryjki, czy do czegoś, no bo to wszystko jest, to jest wszystko to samo. Ten sam duch w tym wszystkim siedzi. Szukanie jakichś furtek, żeby, żeby z tego korzystać, no to no, po co wy to robicie? No, macie dostęp przez Jezusa do samego źródła. Pijcie ze źródła, no bo tam poniżej to jest ryzyko już zanieczyszczenia tej wody. E, natomiast dalej mamy jeszcze trzeci dzień, tak? Tego osobliwego triduum. <laughs> I to przypadający na dzień drugiego listopada, dzień zaduszny. A więc wspomnienie wszystkich zmarłych z kolei. Tam było wszystkich świętych, teraz wspominamy wszystkich zmarłych, czyli te zaduszki. My ten dzień w Polsce właśnie łączymy z tym świętem wszystkich świętych, ale formalnie to są dwa odrębne dni.
I tutaj znowu wspomnienie no, zmarłych to jest jakby takie ludzkie, normalne w miarę, że się, że się, że się w jakiś sposób tam o nich pamięta. Tak samo opieka yy, nad, no jakby dbałość taka, o taki, o taki przyzwoity wygląd na przykład rodzinnego pomnika, no to też nie jest chyba nic takiego zdrożnego. Róbmy to, jeżeli na nas taki obowiązek gdzieś tam spoczywa, czy jeżeli nikt inny się tym nie zajmuje, ale, my, ale nie czyńmy z tego rytuału. Znowu, nie skupiajmy się wokół tego jakoś szczególnie. Niech nasze myśli tam za bardzo nie krążą. No nie, przy, nie przywiązujmy do tego jakiejś olbrzymiej wagi i wagi duchowej na pewno. Nie przywiązujmy do tego. To znaczy, nie przelewajmy też nad tym grobem do tego zmarłego swoich jakichś próśb, żali, nie próbujmy z nim rozmawiać, czy, czy w jakiś taki sposób do tego podchodzić. To jest zupełnie rozbieżne z tymi bożymi nakazami co, co do tego typu czynności. No, czy nam się to podoba, czy nie, bo ja wiem, że takie ciągoty są dosyć silne po śmierci tej osoby nam bliskiej, ale Bóg zakazuje nam tego nie bez powodu. No. Zapamiętajcie to, że Bóg zakazuje tego nie bez powodu. Jest, yy, znaczy jest w tym pewne niebezpieczeństwo. Jeżeli, jeżeli tego wszystkiego nie robicie, yy, to jeszcze właśnie zerwijcie z tym rytualizmem. No. Bo jeżeli nawet się nie modlicie do, do tego zmarłego, to zerwijcie z rytualizmem tak ostatecznie i zadbajcie o te sprawy najlepiej w ogóle poza tym okresem tych świąt, bo to są niebezpieczne i zwodnicze święta. Nie ma jakby żadnego takiego poważnego powodu, dla którego mielibyście to robić akurat tego dnia. A w tej atmosferze, w tej otoczce, to jakby niejako trochę pieczętujecie swoją obecnością słuszność takiego postępowania. Eee... Zwróćcie tutaj uwagę na taką niezwykłą przebiegłość naszego przeciwnika, bo łączy on święta demonów i kultu śmierci ze wspominaniem zmarłych, tak? No i z tym, jeszcze z tym bałwochwalczym kultem świętych. To jest taka sieć, w którą bez Bożego Ducha łatwo jest się zaplątać, dlatego proście o ducha, proście o mądrość, proście o łaskę i błogosławieństwo dla siebie i innych. Teraz ten czas się zbliża, więc bądźcie szczególnie czujni i idźcie w miłości Chrystusa. Niech wam Bóg Wszechmogący błogosławi. Trzymajcie się.